Ej!
At the vanguard.
Ominęła cię asysta.
Ej! No nie mam asysty!
Chyba nie masz asysty.
Wy kurwa chuje.
No nie spali się. Uciekaj, no co ty tam robisz?
Ej, chodź.
O Jezu, jaki ty jesteś trolem.
Zabijałem.
Kurwa.
Chodźcie zrobić ich blue.
Ever vigilant.
Jeszcze spaliłem flesza niechcący.
Postaw tam warda, Taj Kun.
Nie.
Tam tepka.
No dobra.
Co masz?
Oni poszli na naszego.
Właśnie, to ja idę na naszego, już też postawię tam chociaż.
Chosen of the sun.
Nie idą na naszego. Zostawmy.
Postaw warda, Taj Kun. Warda.
No jest ward, Boże.
No to nie ta, tam gdzie staliście.
Ślepy jesteś. No ile będę tych wardów marnował?
Sun always rises.
Mam pierwszy level.
No kurwa, B, no!
No więc Andy, mniej więcej tak się to robi.
O, chodźcie, chodźcie, zabijamy tego, Rajta.
No zabijacie Rajza, ej. O, <laughs> jaki styl!
<laughs>
OP.